Cześć, słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać kolejne Suzuki S X cztery dwa tysiące siódmy rok. Auto z polskiego salonu miało do tej pory dwoje właścicieli, przy czym drugi właściciel korzystał z tego auta od dwa tysiące bodajże dziesiątego roku, także mm, naprawdę już szmat czasu jest to auto w jego rękach. Jeżeli chodzi o to, co my tu mamy, dwa tysiące siódmy rok, jeden sześć benzyna, sto siedem koni, napęd oczywiście na cztery koła, bardzo fajna wersja wyposażenia, system bezkluczykowy, światła przeciwmgielne, alufelgi, klima jednostrefowa, no i co? No i piękny lakier, piękny stan zachowania, auto garażowane praktycznie przez całe swoje życie, spód zakonserwowany trzy lata temu w stanie naprawdę uważam rewelacyjnym. Jeżeli chodzi o opony, jedne i drugie są mniej więcej z dwudziestego drugiego roku i są naprawdę w bardzo dobrym stanie. Samochód ma w tym momencie sto siedemdziesiąt siedem tysięcy przebiegu, ale jak na dwa tysiące siódmy rok ten przebieg jest symboliczny, w związku z czym sami wiecie, że przy takich przebiegach rocznych te opony nawet się jeszcze nie zdążyły dobrze zużyć. Co jeszcze? Auto całe w oryginale poza przednią pokrywą, na niej wychodzi nam podwójny lakier. Właściciel poinformował nas, że w momencie, kiedy to auto kupował z salonu Suzuki jako używane naście, naście lat temu, dostał taką informację, że maska była powtórnie u nich lakierowana. Co jeszcze, słuchajcie, z takich rzeczy? Czujniki parkowania, o systemie bezkluczykowym Wam wspominałem, szyby przyciemniane, macie jeszcze relingi, napęd na cztery koła jest nieśmiertelny, te silniki też są nieśmiertelne. I chyba to tyle, jeżeli chodzi o to, co mamy z zewnątrz. Zaraz przejdziemy do środka i pokażę Wam, co tam się dzieje. No, jeżeli chodzi też o lakier, słuchajcie, no naprawdę ry-, brak rys, brak wgnieceń, brak jakichś uszkodzeń. Mm. Wygląda to naprawdę świetnie. Dobra, przechodzimy do bagażnika. Słuchajcie, bagażnik wygląda tak, jak to w S X cztery, czyli baga-, y, jakieś tam zakupy się zmieszczą. Nie jest to jakiś mega mały bagażnik, uważam, że jest całkiem w porządku. Fotele można sobie jeszcze złożyć, tam są takie sznureczki, gdzie je pociągacie i one robią takiego fikołka do przodu, więc wtedy możecie przewieźć trochę więcej rzeczy. Dobra, idziemy do tylnej kanapy. Tylna kanapa, słuchajcie, wygląda tak. Brak jakichś naprawdę uszkodzeń. No, wygląda normalnie, nic nie jest zaciągnięte, porysowane i tak dalej. Wątpię, żeby tu w ogóle ktoś z niej korzystał. Z tyłu macie przy, yy, nie przyciemniane szyby, przyciemniane szyby też, ale elektryczne szyby. Yy, na drzwiach kierowcy sterowanie szybami, sterowanie elektrycznymi lusterkami. Fotel kierowcy wygląda tak. Fotel pasażera wygląda tak. I co dalej? Kierownicę macie skórzaną ze sterowaniem radia. Tutaj po lewej macie przyciski do włączania świateł przeciwmgielnych przednich, regulacji wysokości świecenia oraz przycisk do sterowania jasnością podświetlenia zegarów i tego małego komputerka, który tu jest. Już go odpalamy. Odpalamy oczywiście bez wyciągania kluczyka tym pokrętłem, który tutaj jest. sto siedemdziesiąt siedem tysięcy przebiegu, mam nadzieję, że macie ostrość, macie. Jeszcze raz pokażę Wam kierownicę. Wygląda tak.
I co? Wyświetlacz, słuchajcie, na którym macie godzinę, macie e, temperaturę i średnie spalanie siedem dwa, także naprawdę przyzwoity wynik. E, proste radio, klima jednostrefowa, przy, pokrętłem po lewej nastawiacie sobie zada-, żądaną temperaturę, potem w zasadzie wrzucacie auto, auto i wszystko się dzieje za Was. Em, układ klimatyzacji sam będzie dążył do tego, żeby w tym pojeździe mm, była ta zadana przez Was temperatura. Dobra, słuchajcie, jeszcze pod spo-, pod spodem jakiś schowek na jakieś tam gadżety. Klasyczne gniazdo do ładowarki, niżej można sobie jeszcze telefon wrzucić, uchwyty na kubki, biegów oczywiście pięć. I tutaj macie jeszcze przyciski do mm, włączania podgrzewania przednich foteli oraz przycisk do sterowania napędem. Jeżeli chodzi o napęd, no to ci, którzy szukają takiego samochodu, przeważnie wiedzą, że to auto naprawdę wyjedzie wszędzie. Ma fajne, nieduże gabaryty, w związku z czym mm, naprawdę dobrze się nim jeździ, dobrze się nim porusza. Dobra, przechodzimy jeszcze raz do tego, co się dzieje z zewnątrz i będziemy kończyć. Słuchajcie, tak to wygląda. Koła nieporysowane, stan wizualny uważam naprawdę rewelacja, czujniki parkowania z tyłu, opony w stanie idealnym, tarcze klocki chyba też niedawno robione, konserwacja. Naprawdę uważam ten egzemplarz za godny, godny zakupu. I to chyba tyle. Jeżeli będziecie mieć pytania, dzwońcie, piszcie pięćset siedem sześć siedem osiem sześćset siedem. Jesteśmy dla Was na brothers kropka autoplac kropka p l. Szukajcie nas na Facebooku Brilliant Brothers, myślnik samochody używane. Jeżeli będziecie mieć pytania, piszcie, dzwońcie, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, cześć!